Witam Cię w kolejnym odcinku projektu Kobiety Biznes. Ja się nazywam Joanna Bogacz i na co dzień jestem licencjonowanym doradcą do spraw nieruchomości. I dzisiaj kontynuujemy cykl odcinków bycia przedsiębiorczą. Jeżeli dopiero teraz trafiłaś na tą serię, to w opisie tego nagrania zostawiam link do pierwszego odcinka, gdzie masz tam całe wprowadzenie, co jest celem tych odcinków, jakie wartości wyniesiesz na siebie i dlaczego przedsiębiorczość stała się stylem życia, czy też ona może stać się właśnie Twoim stylem. Tutaj skupiamy się przede wszystkim na moich prywatnych doświadczeniach, które już przeszłam przez swoją skórę, przez swój pryzmat. Teraz chcę się podzielić z Tobą właśnie spostrzeżeniami w tym temacie, ale w takim kontekście, że Ty możesz coś zrobić, nic nie musisz, to ma być dla Ciebie po prostu źródło inspiracji, źródło, gdzie możesz pozyskać wiedzę lub też oczywiście zastosować to u siebie. Nikt do niczego tutaj nie będzie Cię po prostu zmuszał. A dzisiaj chcę Ci pokazać, jak przedsiębiorczość wpłynęła na moją rodzinę, na relacje z moimi bliskimi, w ogóle osobami, którymi się otaczam, bo to się może wydawać bardzo błahe, co teraz powiem, ale czas właśnie z rodziną, z bliskimi musimy zaplanować. Jak to usłyszałam pierwszy raz, to też wydawało mi się to niemal takie niedorzeczne. To co, mam wziąć kartkę i długopis i mam zapisać sobie spotkanie z mężem, z żoną czy tam z dziećmi? Może się to wydawać naprawdę błahe i ja w to na początku w ogóle nie wierzyłam. Wydawało mi się to taki niemalże absurd, aż zaczęłam to praktykować. Szczególnie wtedy, kiedy mam natłok obowiązków i pracy nie jestem w stanie przerobić, bo nawet jak mam tej pracy za dużo, to ta praca później do mnie wraca, a mam takie myśli, że mogłabym jeszcze, nie wiem, godzinę wieczorem coś zrobić, po coś poklikać, na coś jeszcze odpowiedzieć, na coś jeszcze przeanalizować, a tak na dobrą sprawę traci na tym moja relacja z moimi bliskimi i w tym momencie jest to mój mąż i syn. I czy to jest wartość, jaką mam oddać tylko dlatego, że mam pracę przerobić? Praca jest ważna, ale nie jest ona najważniejsza, bo w tym momencie, jeżeli my gubimy tą relację, choćby tak jak u nas między żoną a mężem, czy partnerem, partnerką, nie wiem w jakiej jest tej sytuacji, to może się okazać, że ten związek, ta otoczka wokół tego, która będzie rosła, to ona będzie tylko taką fikcją, bo przecież wy jesteście obok siebie, ale to tylko jesteście obok, nic was więcej nie łączy. I to śmiało można porównać do takiego obrazka, który niestety jest bardzo teraz często spotykany w jakimkolwiek miejscu publicznym, gdzie siedzimy przy stole, Siedzą osoby przy stole, są w restauracji, jest mamo, tata i dzieci i każdy z nich ma telefon w ręce i przegląda po prostu tablicę. Tylko że teraz ta tablica staje się poniekąd taką barierą, takim miejscem, gdzie po prostu nie spędzamy faktycznie tego czasu razem, bo to, że my jesteśmy obok, no to jesteśmy obok, no ale jak my mamy być obok, skoro ze sobą nie rozmawiamy, gdzie nie wymieniamy się swoimi spostrzeżeniami, gdzie nie spędzamy z sobą czasu, tylko ten czas po prostu nam ten ucieka. I to jest to, co mówiłam w ostatnim odcinku w kontekście, jak ja to mówię, pożeracza czasu, gdzie ja go drastycznie naprawdę liczę. Jest to dla mnie przerażające, ile spędzałam, bo to już akurat udało mi się opanować, czasu choćby w mediach społecznościowych, czy też gdzieś, gdzie telewizor był dla nas w naszym domu takim tłem, żeby nie było cicho, tak się to mówiło. A i do takiego momentu, gdzie umowa o telewizję została rozwiązana. Nie korzystam prywatnie już z telewizji prawie półtorej roku, coś około tego, będą niebawem 2 lata. Jeżeli chodzi o media społecznościowe, to po prostu każdy teraz chyba telefon ma taką liczenie czasu, ile się w danej aplikacji korzysta, więc no po prostu to weryfikuję i każdego dnia to udoskonalam, no bo ten czas właśnie nam ucieka. No jak ja mogę w tym momencie przeznaczyć godzinę na choćby tutaj na dane medium społecznościowe, a nie spędzić tego czasu właśnie z swoimi bliskimi. To jest bardzo duży, bardzo duży taki problem, bardzo duża taka zagwozdka, z którą trzeba sobie przeprocesować przede wszystkim tutaj w głowie, bo to się nam wydaje takie coś komfortowe, że mogę usiąść tutaj na kanapie i ten czas sobie przerolować po prostu na tym ekranie. Tylko jak my możemy później ten czas odzyskać, bo tak się nam nieraz wydaje, że te media są takie darmowe, takie super, żyjemy w tym świecie wirtualnym, ale pytanie, czy ta wirtualność nie przerzuca się na nasze faktycznie takie rzeczywiste życie. Oczywiście, że się przekłada, no bo przecież tracimy relacje w tym momencie z naszymi bliskimi. I tak się nieraz mówi, że ta młodzież to taka po prostu żyje w tym telefonie, jest to pokolenie tych osób, których jest. Tylko teraz pytanie, jak to jest u nas faktycznie, bo jeżeli mamy coś do zmiany, do wypowiedzenia się, no to jest praca pierwsza u nas, bo jeżeli my jesteśmy źródłem inspiracji dla moich dzieci, ja mam to takie przełożenie w kontekście mojego syna, który już skończył rok, A jednak no, nie siedzi przed telewizorem, nie siedzi przed komórką, przed laptopem. Ktoś może pomyśleć, no, że jest to do czasu. No niestety nie jest to do czasu, bo nie wyobrażam sobie, żeby on nie mógł zjeść normalnie posiłku z nami przy stole, tylko jego trzeba z tym ekranem po prostu jakby zabawiać, tak? Oczywiście to jest takie moje spostrzeżenie i na którym po prostu pracuję i nie chcę tego po prostu wprowadzić w swojej rodzinie, dlatego tak ważne jest dla mnie, żeby rodzina była wyżej niż praca. I ja to nawet ostatnio w swoim wystąpieniu na właśnie targach mieszkaniowych tutaj zawodowo, czym się zajmuję, mówiłam, że w piramidzie Maslowa jest odwrotne pojęcie, że jak potrzeby fizjologiczne to jest wiadomy temat, to jest podstawa z podstaw, następnie jest bezpieczeństwo i w tym bezpieczeństwie są wszelakie dobra materialne, a później jest przynależność i rodzina. I ja to traktuję odwrotnie, że w tym momencie rodzina jest tym, czym jest najważniejsze, co jest najważniejsze, co daje nam faktyczną wartość, a później poprzez naszą pracę, poprzez realizację możemy w tym momencie móc ewentualne dobra materialne w sobie po prostu obok siebie też gromadzić, dla siebie gromadzić, tylko jak to ma się do braku relacji z rodziną, czyli będziesz posiadała dobra materialne, no ale komu to później dać? No więc to są takie naprawdę skrajności i przy tym temacie właśnie przedsiębiorczość bardzo mi dużo pokazała właśnie, żeby jednak ten czas, który jest z bliskimi, z moim mężem, z moim synem, z moimi rodzicami, z moją rodziną, po prostu zaplanować i tego się po prostu trzymać. My się widzimy i słyszymy w kolejnym odcinku na nadchodzący tydzień. Życzę Ci wszystkiego dobrego i do zobaczenia.